Anna Lankau-Pogorzelska. Misja Studnia Życia. Czyta Łukasz Kurkowski. Drewniana, pokryta zielonym mchem studnia stała na środku działki, tuż przy zdezelowanym, prawie rozwalającym się drewnianym domu, zamieszkałym przez chudą, siwą, zgarbioną staruszkę. Babcia Marianna, bo tak nazywali ją mieszkańcy dzielnicy, chodziła z trudem, szurając noga za nogą. Preferowała krótkie dystanse i proste rozwiązania. Stąd też nigdy nie zdecydowała się na kanalizację ani romans z technologią w postaci telefonu. Ceniła sobie rozmowę z sąsiadami, policjantem czy panią Jadwigą z opieki społecznej. Rozmowa z Marianną była możliwa jedynie przy osobistym stawiennictwie. Żyła więc prosto, bez komplikacji, a przy tym była samowystarczalna i to właśnie było dla Ewy zupełnie niezrozumiałe. Nieracjonalne, dziwne. Ewa trafiła w to miejsce zupełnie przypadkowo, teleportując się z ostatniej misji. Chwyciła książkę, z której już w bazie wypadło zdjęcie małej, na oko dziesięcioletniej dziewczynki, ubranej w żółtą sukienkę, stojącej nad brzegiem małego, uroczego stawu. Stała z rączkami splecionymi na brzuchu i z zawadiackim uśmiechem patrzyła w obiektyw. Była dziecięco szczęśliwa, wciąż jeszcze bez bagażu życiowych doświadczeń i traum. Była tak bardzo podobna do Ewy sprzed lat. Obraz dziewczynki nie dawał Ewie spokoju. Wybudzał ze snu w nocy, frasował nad poranną kawą. Nie dała rady pozbyć się pragnienia odnalezienia miejsca, a może i postaci ze zdjęcia, jeśli tylko jeszcze żyła. Zeskanowała fotografię, zmieniając ją w ciąg danych, dzięki którym przy wykorzystaniu najnowocześniejszych szpiegowskich technologii uzyskała współrzędne miejsca, w którym owa fotografia powstała. Ruszyła niezwłocznie. Teleportacja to bardzo przydatne narzędzie. Tym razem jednak zostawiła swoje ciało w łóżku przykryte ciepłą kołdrą. Nie potrzebowała go w tej chwili. Nie chciała narzucać formy tej podróży. Nie chciała borykać się z ograniczeniami, które ciało mogło jej narzucać. Zamierzała podróżować bez lęku, emocji, bez dotyku, ewentualnego uczucia bólu, zmęczenia czy nawet radości. Podróż ta, co do zasady, miała być swoistą ekspedycją, w której Ewa miała konkretny cel – zaspokojenie własnej ciekawości i to wszystko, nic więcej. Na miejsce wyznaczone przez wygenerowane współrzędne Ewa spłynęła wraz z deszczem jako jedna z miliona spadających kropli, dużych, takich z letniego oberwania chmury. W drodze na ziemię przyglądała się rozwalającej się chacie, otoczonej mocno zachwaszczonym ogrodem. Nie znała takich miejsc.
Może kiedyś o nich czytała, może widziała w archiwach. To tutaj było jak tamte, lecz nieco bardziej zdezelowane, szare, brudne i odpychające. Ale było i to stanowiło dla Ewy pewnego rodzaju zaskoczenie. Te rozmyślania na chwilę wybiły ją z procesu kontrolowania drogi lotu. Nagle zrobiło się ciemno i zimno, a głośny plusk oznaczał kres jej obecnej podróży. Mimo że była kroplą, poczuła przejmujący chłód wody, w którą przed chwilą wpadła. Jej skok wzburzył spokojną taflę w ciemnym tunelu, z którego wyjście było wysoko, bardzo wysoko. Nie przerażało jej to zupełnie. Nie mogła utonąć, nie czuła lęku. Zaprzyjaźniała się z wodą, nie wiedząc, jak długo będzie tu tkwić. Tymczasem z chałupy, szurając po ziemi swoimi chudymi, wysuszonymi nogami, wyszła Marianna. Ewa słyszała każdy dźwięk, chociaż większość z nich była zupełnie obca, nieznana, trochę jak z obcej cywilizacji. Nie umiała rozpoznać skrzypnięcia otwieranych drewnianych drzwi, dźwięku chyboczącego się w ręku emaliowanego wiadra, tego szurania, chrząkania starej kobiety, która zbliżała się wolno do studni. Wiedziała, że za chwilę ujrzy ją w swoim odbiciu. Gdy nastał ów wyczekiwany moment, Ewa patrzyła na Mariannę z zachwytem i nieujarzmioną ciekawością. Marianna wpatrywała się we własne odbicie z subtelnym uśmiechem. Była stara, pomarszczona. Ewa nie widziała nigdy twarzy pokrytej tak wieloma nieregularnymi, głębokimi bruzdami, z których każda symbolizowała emocje – ból, radość, chorobę. Pomimo wieku ta mała kobieta miała wystarczająco dużo sił, by czerpać wodę chłodną i zaskakująco czystą, zdatną do picia bez filtracji i ozonowania. Ewa znalazła się więc w zrzuconym w dół wiadrze, w którym została powoli i z trudem przetransportowana do środka chaty. Wnętrze było ciemne i duszne. Niewiele światła i świeżego powietrza mogło wpaść do środka przez jedno niewielkie kuchenne okno. Marianna postawiła wiadro zaraz obok pieca, z trudem wyprostowała swoje zastałe, wychudzone ciało, a zaraz potem zanurzyła w wodzie swoje równie spektakularnie pomarszczone dłonie. Ewa znalazła się teraz w dłoniach gospodyni, by po chwili przenieść się na jej twarz. Chłód wody przyniósł staruszce ulgę, a Ewa doznała niesamowitej przyjemności dryfowania po głębokiej bruździe lewego policzka gospodyni. Niesamowicie było dotykać jej skóry, obwisłej, nieelastycznej, szarej i zmęczonej. Milimetr po milimetrze, powoli chłodząc każdą komórkę, mijając starczy włos wyrastający z dużej, wypukłej brodawki. Czuła się oczarowana tym obcowaniem z kobietą z chaty. Znalazła się przecież w tak niezwykłym, odmiennym świecie, którego nie znała. Świata brudnego, stęchłego, biednego, ozdobionego odklejającą się od ściany buro-błękitną tapetą, który kiedyś zapewne pachniał nowością.
Miała świadomość, że uczestniczy jednocześnie w dwóch odrębnych wyprawach. Pierwsza to życie Marianny, upamiętnione na pomarszczonym ciele kobiety. Drugie to podróż po miejscu, do którego tak bardzo chciała przybyć. Ten dom, ta studnia, ten ogród. Wieczorem Marianna wypiła zimną, mocną i przesadnie posłodzoną herbatę, stojącą tuż obok jej łóżka. Cmokała przy tym z zadowoleniem. Ewa wiedziała, że jej bardzo smakuje. Jako kropla przycupnęła w kąciku prawego oka kobiety, gdzie czuła się wystarczająco bezpiecznie. Łóżko było drewniane, masywne, skrzypiące podobnie jak drzwi do chaty. Stało w najdziwniejszym pomieszczeniu, jakie Ewa kiedykolwiek widziała. Nie była to tylko sypialnia, bo stały w nim jeszcze trzy wielkie trzydrzwiowe szafy i jedna komoda. Więc może to trochę sypialnia, trochę garderoba. Na każdej z szaf natomiast poupychane były stare, wręcz antyczne telewizory. Ewa naliczyła ich z piętnaście. Wszystkie miały dziwne pokrętła i wypukłe ekrany. Przypomniała sobie, że właśnie takie zazwyczaj śnieżyły szaro-czarnymi białymi punktami. Ewa uznała więc, że znalazła się w czymś w rodzaju centrum dowodzenia, ale nie była w stanie dojść, czym stara Marianna mogła dowodzić. Nie wyglądała na kogoś, kto podejmował strategiczne decyzje i żadna zmarszczka na jej twarzy nie dowodziła jej przywódczych cech. Tej nocy Marianna zmarła. Ewa zorientowała się w sytuacji jeszcze przed wschodem słońca. Ponownie poczuła chłód, tym razem ciała gospodyni. Nie było sensu zostawać tu dłużej. Zobaczyła wszystko, co miała zobaczyć. Dom, ogród, studnię i identyczną fotografię dziewczynki w żółtej sukience, stojącą w pozłacanej ramce na starej komodzie. Mogła rozpocząć procedurę powrotu do własnej rzeczywistości. Nie chciała czekać.